Wyobraź sobie, że osoba, która najbardziej zniszczyła twoje życie, nigdy nie podniosła na ciebie głosu, nigdy ci nie groziła, nigdy nie wyglądała źle. Była miła, uśmiechnięta, pomocna. Może nawet mówiła, że robi to wszystko dla twojego dobra. A teraz pomyśl, co jeśli największe zło, jakie spotykasz, nigdy nie przychodzi z ostrzeżeniem? Co jeśli wygląda dokładnie jak ktoś, komu ufasz? Na kanale Niepojęte rozbieramy na części to, czego wolelibyśmy nie widzieć. Dziś zajrzymy pod maskę zła, które nie krzyczy, nie atakuje i nie straszy. Zła, które potrafi być czarujące, logiczne, empatyczne, przynajmniej na pierwszy rzut oka. I co najważniejsze, zła, któremu niemal każdy z nas kiedyś zaufał. Zostań do końca, bo w drugiej części tego filmu pokażę Ci konkretne sygnały, które zdradzają destrukcyjnych ludzi, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się w porządku. Od dziecka uczą nas prostego schematu. Zło wygląda jak zło. Czarny charakter, groźna twarz, agresja, krzyk, przemoc. Problem polega na tym, że to fikcja. W prawdziwym życiu zło nie chce zostać rozpoznane. Chce zostać zaproszone. Dlatego przybiera formę troski, autorytetu, przyjaźni, miłości. Psychologia zna to zjawisko bardzo dobrze. Najskuteczniejsze zło to takie, które nie uruchamia naszych mechanizmów obronnych. Bo kiedy nie czujesz zagrożenia, nie bronisz się. To jeden z najbardziej niepokojących faktów. Większość ludzi, którzy ranią innych, nie uważa się za potwory, nie widzi siebie jako złoczyńców, często postrzega się jako ofiary albo bohaterów. Mówią sobie: gdybyś był inny, nie musiałbym tak reagować. Ja tylko mówię prawdę. Robię to dla twojego dobra. To sprawia, że są niewiarygodnie przekonujący, bo jeśli ktoś szczerze wierzy, że ma rację, potrafi sprawić, że ty też w to uwierzysz. To nie jest twoja słabość. To biologia i psychologia. Ludzie destrukcyjni bardzo często intensywnie interesują się tobą na początku, szybko budują bliskość, sprawiają, że czujesz się wybrany. Twój mózg reaguje na to wyrzutem dopaminy i oksytocyny, hormonów więzi. I wtedy dzieje się coś kluczowego. Zaufanie pojawia się szybciej, niż zdążysz pomyśleć logicznie. A kiedy już komuś ufasz, twój umysł zaczyna bronić tej decyzji, nawet gdy pojawiają się sygnały ostrzegawcze. To się nazywa dysonans poznawczy i właśnie na tym żeruje zło, które nie wygląda jak zło.
Zamiast ciosu pytanie. Zamiast krzyku sugestia. Zamiast przemocy wątpliwość. Destrukcyjni ludzie często podważają twoje emocje, przesadzasz, kwestionują twoją pamięć, to nie było tak. Umniejszają twoje granice, robisz problem z niczego. Nie odbierają ci wszystkiego naraz. Odbierają po kawałku pewność siebie, intuicję, zaufanie do własnych odczuć. I robią to tak subtelnie, że długo nie potrafisz wskazać momentu, w którym coś się zepsuło. Bo zło, które nie wygląda jak zło, daje też coś w zamian. Czasem uwagę, poczucie sensu, intensywne emocje, tworzy się więź oparta na sprzecznościach. Ból przeplata się z ulgą, krzywda z chwilami bliskości. Twój mózg uczy się jednego. Ten sam człowiek, który rani, jest też tym, który naprawia. To jedna z najsilniejszych pułapek psychologicznych. Obiecałem konkret. Oto one. Zwróć uwagę. Jeśli ktoś zawsze ma logiczne uzasadnienie dla ranienia innych, nigdy naprawdę nie bierze odpowiedzialności. Często przedstawia się jako niezrozumiany lub skrzywdzony. Sprawia, że czujesz się winny za swoje emocje. Powoduje, że po rozmowie z nim czujesz się mniejszy, ale nie wiesz dlaczego. To nie są trudne charaktery. To sygnały destrukcji w wersji cichej. Zło nie musi być brutalne, żeby było niebezpieczne. Nie musi krzyczeć, żeby niszczyć. Nie musi wyglądać strasznie, żeby zostawić ślad. Najczęściej działa w ciszy, w półsłówkach, w sugestiach, w niedopowiedzeniach. Nie przychodzi z nożem, przychodzi z argumentem. Nie grozi, sprawia, że sam zaczynasz się wahać. I zanim zorientujesz się, co się dzieje, to nie ono atakuje ciebie, to ty zaczynasz atakować samego siebie, swoje emocje, swoje wspomnienia, swoją intuicję. Bo najgroźniejsze zło nie chce cię złamać siłą. Chce, żebyś sam przestał sobie ufać. Dlatego tak często wygląda znajomo, bezpiecznie, normalnie. Czasem wygląda jak ktoś, komu ufałeś najbardziej, a czasem jak ktoś, kogo przez długi czas broniłeś, nawet przed samym sobą. Jeśli po tym filmie przypomniała ci się jakaś osoba, nie ignoruj tego uczucia. Intuicja często widzi wcześniej niż rozum, a w kolejnym odcinku na Niepojęte pokażę, co to jest syndrom moralnej wyższości, kiedy dobro staje się bronią. Jak poczucie jestem lepszy prowadzi do najbardziej okrutnych zachowań. Subskrybuj, bo nie wszystko, co mroczne, widać w świetle.